Przedstawiamy nową generację mającego największe sukcesy na całym świecie rozwiązania przeciwko nadmiernemu poceniu się rąk, nóg i pach. Electro Antyperspirant Sensitive jest specjalnie skierowany do kobiet i osób z wrażliwszą skórą, który pozwoli pozbyć się nadmiernego pocenia szybko, długotrwale i najważniejsze bezpiecznie. Produkuje High Tech Development. W podstawowym opakowaniu znajdziecie oprócz samego urządzenia Electro Antyperspirant Sensitive niezbędne akcesoria potrzebne do poprowadzenia leczniczej terapii ograniczającej nadmierne pocenie. Urządzenie i akcesoria są dokładnie certyfikowanymi, nieograniczenie sprzedawanymi zdrowotnymi środkami, które w dzisiejszej dobie używają renomowane kliniki dermatologiczne i pacjenci na całym świecie. Przeciwwskazaniami do użycia urządzenia Electro Antyperspirant Sensitive są metalowe ortopedyczne implanty w miejscu terapii, kardiostymulatory i ciąża. Oczywistością jest, że dokładna instrukcja istnieje we wszystkich językach, włączając język polski. Uruchomienie urządzenia jest bardzo proste i po przeczytaniu instrukcji każdy będzie potrafił go używać. Electro Antyperspirant Sensitive mogą używać pacjenci wszystkich kategorii wiekowych. Instrukcję czytajcie bardzo dokładnie, a znajdziecie w niej wiele użytecznych rad, których dotrzymywanie wiedzie ku szybkiemu i efektywnemu zatrzymywaniu nadmiernego pocenia w leczonych miejscach. Do poprowadzenia terapii używa się zwykłej, jeśli to możliwe ciepłej wody z kranu, którą nalewamy do przygotowanych naczyń będących częścią opakowania podstawowego. Działanie urządzenia zasilają 4 baterie paluszki 2A albo ich ładowalny wariant, co minimalizuje cenę terapii, umożliwia używanie urządzenia w którymkolwiek domu i najważniejsze bezpiecznie. Przed poprowadzeniem terapii prosimy zdjąć wszystkie metalowe przedmioty z miejsc, które będą zanurzone w wodzie. Następnie przyłączcie dodane kable do urządzenia Electro Antyperspirant Sensitive. Czerwony kabel do czerwonego otworu, czarny do czarnego otworu. Drugą część kabla podłączcie do elektrod zanurzonych w wodzie i włączcie urządzenie. Electro Antyperspirant Sensitive jest wyposażony w chronioną technologię, która umożliwia terapię obu rąk bez asysty drugiej osoby. Rozpocznijcie terapię nastawieniem wymaganej intensywności terapii i włóżcie ręce czy nogi do pojemnika z wodą. Jak tylko zanurzycie kończyny, rozświeci się zielona dioda, a na wyświetlaczu pojawi się wartość liczbowa. Poczekajcie w przybliżeniu 40 sekund, podczas których urządzenie określi Wasz elektryczny opór i wybierze dla Was najodpowiedniejszy sposób terapii. Po tym czasie Electro Antyperspirant Sensitive automatycznie zwiększy intensywność terapii na Państwa wybraną wartość. Po upłynięciu wymaganego czasu terapii wyciągnijcie jedną rękę z naczynia i przełączcie przełącznik z wartości 1 na wartość 2. Potem rękę ponownie zanurzcie do wody, cały proces powtórzcie. Wzrost intensywności przebiega bardzo wolno z uwzględnieniem najprzyjemniejszego efektu terapii. Dla celów tej instrukcji cały proces był dziesięciokrotnie przyspieszony.
Jak tylko dokończycie procedurę, także na wartości 2, wyjmijcie kończyny z naczyń, a urządzenie całkowicie wyłączcie. Terapia pach przebiega tak samo jak terapia rąk i nóg. Dołączony kuferek służy jako naczynie na wodę i można w przypadku potrzeby rozdzielić, co docenicie w przypadku terapii rąk albo nóg, albo rąk i nóg łącznie. Terapię nóg prowadzicie tak samo jak we wcześniejszym przypadku. Wartość 1 i 2 przełączcie zawsze z jedną nogą wyciągniętą z naczynia. Jeżeli Wasze nogi pocą się aż do kostek albo są większe niż numer 45, można zamówić specjalne duże pojemniki na nogi. Elektroantyperspirant pomoże również Tobie. Zamówienia i więcej informacji www.elektroantyperspirant.com lub jonoforezis@elektroantyperspirant.com.